Sygnały świetlne nadawane przez sygnalizator S jeden oznaczają: sygnał zielony – zezwolenie na wjazd za sygnalizator, sygnał żółty – zakaz wjazdu za sygnalizator, chyba że w chwili zapalenia tego sygnału pojazd znajduje się tak blisko sygnalizatora, że nie może być zatrzymany przed nim bez gwałtownego hamowania. Sygnał ten oznacza jednocześnie, że za chwilę zapali się sygnał czerwony. Sygnał czerwony – zakaz wjazdu za sygnalizator. Sygnał czerwony i żółty nadawane jednocześnie – zakaz wjazdu za sygnalizator. Sygnały te oznaczają także, że za chwilę zapali się sygnał zielony. Sygnał zielony nie zezwala na wjazd za sygnalizator, jeżeli ruch pojazdu utrudniłby opuszczenie jezdni pieszych lub rowerzystom ze względu na warunki ruchu na skrzyżowaniu lub na nim, opuszczenie skrzyżowania nie byłoby możliwe przed zakończeniem nadawania sygnału zielonego.